Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Daria i jesteście na kanale W cieniu sztuki. Zapraszam na krótki teścik płynu, przepraszam, nie płynu, proszku maskującego od Renesansa. To jest takie opakowanie, taki słoiczek. trzy gramy tutaj jest. O, przypuszczam, że skład jest ściśle tajny. Co piszą tutaj po naszemu? Proszek maskujący może być nakładany na papier przed malowaniem. Miejsca zakryte proszkiem pozostaną białe, odsłaniając tek-, tekturę, teksturę chyba, teksturę papieru, podobnie jak przy płynie maskującym. Pokryte proszkiem obszary mogą być łatwo usunięte przy pomocy gumki, a następnie ponownie zamalowane akwarelą. Także zobaczymy i sprawdźmy, co to jest i co to jest warte. Szybki teścik tego cuda. Masking powder. W środku wygląda tak. To jest taki proszek, ale on jest bardzo dziwny, ponieważ przykleja się do każdego przedmiotu, który dotkniecie. Trzeba bardzo, bardzo uważać, co się robi i jak się robi i czym się robi. Ja tutaj położyłam trochę plam i zobaczymy, czy te plamy wyjdą. Jego w ogóle nie widać, tego proszku, więc to nie jest takie maskowanie, jakbyśmy chcieli, tylko jak popadnie, jak wypadnie. Ten proszek bardzo trudno o, namierzyć. Jak się go położy na papierze, to kompletnie nie wiadomo, gdzie on jest. Ja w tej chwili nie wiem, czy ja mam to do góry nogami, czy prosto. To, co położyłam, wyjdzie dopiero później, jeżeli te o, plamki, które zrobiłam tym proszkiem, pokażą się. O ile się pokażą w ogóle. Więc zobaczmy, co nam tutaj wyszło.
Jakiś pędzelek, pędzeluniek, pędzelusiek. Jakiś taki trochę większy. Bum. Skupię się na tym, co ten proszek robi nam z akwarelką. Może odrobinę wody dam. Dobra, wystarczy. No i co? Tada! Czy to coś wyjdzie, czy nie? No, coś widać, ale mówiąc szczerze, to tak spektakularnych efektów to ja tu nie widzę. No tak, widzicie. Efekt jest, ale mówiąc szczerze, jest to tak o, nierówne. Panowania nad tym nie ma żadnego. Nawaliłam tutaj mnóstwo tego proszku, a jest tak cienko, no cieniutko. Proszę, kochani, tutaj jest <clears throat> o, efekt końcowy tego proszku.
Jak widać, no, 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 no jak ja mam to powiedzieć i nie zganić znowu produktu. Nie widzę tego, tu gdzie kładłam, to tego nie ma, no. Tu był napis Happy New Year. No i widzicie, gdzie nie, gdzie został, a gdzie nie, gdzie nie. Nie wiem, czy za mało go położyłam, czy, czy przykrył, czy akwarela przykryła to, ten proszek. W miejscach, w których jest odsłonięty, to było wszystko już przetarte gumką, bo oni tam zalecają, żeby to przetrzeć gumką później. <clears throat> To mimo wszystko, no to no po prostu go nie widać, nie ma. Także do precyzyjnych prac absolutnie to się nie nadaje. Tylko jak chcecie takie ciapy, gdzie niegdzie tam położyć białe plamy, ale to też trzeba uważać, bo kompletnie nie ma panowania nad tym, gdzie to było położone, a gdzie nie. Tego po prostu nie widać na papierze. No i to tak. No. Czy Wam to pasuje, czy nie, no musicie znowu sami sprawdzić na swoich pracach, czy warto to kupić, czy nie. Drogie nie jest. Ja płaciłam za to jakieś pięć złotych, więc to wiecie, żaden wydatek. <clears throat> Niemniej jednak, no, efekt taki. Na akwarelce bardziej to będzie widać. Powiedzcie, kochani, proszę, <clears throat> czy macie w ogóle ten proszek, czy używaliście go, czy w jakiś sposób macie sposoby na niego. Może ja coś źle robię i nie umiem nakładać. Może mi powiecie, jak go nakładacie, jeżeli macie to cudo w swoich zbiorach. Jestem bardzo ciekawa, czy używaliście tego preparatu, czy nie. Proszę napiszcie w komentarzach. A w ogóle jeśli macie jakieś inne sposoby na płyn maskujący, jakieś inne metody, żeby nakładać płyn maskujący oprócz pędzelka czy patyczków, to bardzo proszę, dajcie znać w komentarzach. Czekam, jestem bardzo ciekawa.
Kochani, namaluję coś dla Was, jakieś kwiatusie albo coś. Przepraszam Was bardzo, ale nie ma pierwszego pliku, który tam do tych kwiatków powinien być. Był jakiś uszkodzony, w związku z tym no, nie mogłam go zamieścić. W każdym razie no, do tej pory udało mi się o, napaćkać coś tym proszkiem, jakieś plamki.
Starałam się w miarę takie jakieś, no, równe, chociaż jak widać na, w tej chwili na filmie, no to one są takie średnio równe. No i położyłam jakieś tło. Maluję dzisiaj lefrankami. Lefranc Bourgeois. Możecie, na ekranie macie link w tej chwili, możecie zobaczyć, jak one się sprawdzały w testach. Całkiem fajne farbki. Jeżeli komuś nie zależy na składzie pigmentów, jakie się tam w środku znajdują w farbkach, to no, ja polecam. Na początek poszły takie błękity, ale błękity złamane lawendą. W sumie w zasadzie to ja nie wiem, co to za kwiatki, jakieś kwiatki kwiatusiowe. Będą w tonacjach błękitu, wrzosu, lawendy, tak, tak, no, na zimno u mnie, jak zwykle zimna ryba. Jak widzicie, na tym proszku, tam gdzie ciapkam farbą o, po tym proszku, no to rzeczywiście to się nie przykleja. Przy czym nie mam zielonego pojęcia, ile ja tego proszku tam dałam, ponieważ, no powtarzam kolejny raz, nie widać tego. Nie, nie ma żadnego um, panowania nad ilością tego proszku, bo po prostu on jest tak, wtapia się w tą strukturę papieru, że nawet pod światło nie jesteśmy w stanie rozróżnić, gdzie jest ten proszek, a gdzie go nie ma. Tutaj próbuję coś przyciemnić, jakieś elementy kwiatków. Tonacja, w której się poruszam, no to jak zwykle u mnie zimno-niebiesko. Każdy kolejna, każdy kolejny etap, kolejna warstwa, e, pogłębiam e, światłocień, ale ewidentnie no to tutaj światłocienia za bardzo nie będzie. Tutaj są po prostu plamki, ciapki. W związku z tym, że w zasadzie no, ważniejszy był dla mnie ten e, element w proszku maskującego, no to nie skupiałam się na malarstwie i, i tak po prostu ciapałam, gdzie, gdzie popadło, jak popadło. O, tutaj bardzo dokładnie było widać, tam gdzie był proszek, pędzel nie złapał koloru.
Ale no, zagrożenie jest ogromne, ponieważ jeżeli malujemy świadomie, no to chcielibyśmy, żeby miejsca, w których chcemy coś namalować, jednak była farba. A tutaj nie bardzo nam to wyjdzie po właśnie, no, ten, przez to, że nie, nie wiemy, gdzie ten proszek był położony, no to trudno nam później ogarnąć, gdzie tą farbę położyć, a gdzie nie, prawda? Dobra, kochani, dalej już nie gadam, nie nawijam. Może podsumuję jeszcze wszystko na koniec, ale w tej chwili zapraszam po prostu do malowania. Ktoś ma ochotę ze mną malować, zapraszam serdecznie. Tutaj, jak widzicie, pojawia się szmatka. To jest bandaż taki z materiału, taka siateczka bandażowa. I ten bandaż, obcięłam go kawałek i położyłam po prostu na mokrą akwarelkę. Teraz jeszcze dodaję trochę o, pigmentu z wodą, żeby wzmocnić efekt. I w ten sposób w zasadzie możecie robić mnóstwo różnych wzorków, kładąc jakieś o, właśnie materiały. Niekoniecznie to musi być tkanina, to może być folia, czy różne inne papierowe jakieś odbitki, szabloniki. W ten sposób można nadać dodatkową fakturę jakby, taką wizualną, bo przecież nie, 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 ona nie będzie wyczuwalna w dotyku. Aha, coś mi tu poszło. Małe czarne. Sporo tej farby musiałam tam dodać, ponieważ efekt, no żeby był w ogóle widoczny, to musi być jakiś kontrast. Musi być te, tego ciemnego troszkę tam więcej dodanego. Zobaczycie za chwilę, jak to będę ściągać. No jest to widoczne, nie jest to jakiś spektakularny, oszałamiający efekt. Niemniej jednak jest widoczny, taki delikatna faktura jakby materiału się pojawia.
Tak wygląda po zdjęciu ta szmatka, nawet czysta wyszła z tego, więc za dużo na to nie wchodzi. Tutaj widzicie, co, co się zrobiło po tym bandażu. Taka delikatna, siateczkowa fakturka powstała. Mnie się bardzo podobają takie efekty, robiłam już wielokrotnie takie cudawianki z, z koronką i też wychodziło fajnie. No dobra, odklejamy wszystko, ściągamy taś-, taśmy. Efekt widoczny na ekranie. Tak, po, tak wygląda akwarela. O, proszek tutaj akurat się sprawdził, tam w poprzednim tym pierwszym teście nie bardzo. Natomiast tutaj, no jeżeli plamki będą nieregularne, nie bardzo będziecie się starali o, trafiać w dok-, dokładny kształt, to efekt może być zadowalający. Jest to produkt, który może się przydać, no ale nie jest niezbędny w naszej pracowni. Równie dobrze można sobie radzić z płynem maskującym. Może nawet lepiej. Myślę, że to wszystko. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie za to, że byliście ze mną, za to, że chcieliście oglądać ten film. Całuję Was wszystkich. Do miłego, do zobaczenia. Pozdrawiam, buziaczki. Pa, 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 pa.